Wyprawa do wyjątkowych klasztorów, starych warowni, zabytkowych fabryk. Zamki znane z legend i te odkrywane na nowo. 60 pomników historii rozsianych po całej Polsce, tysiące kilometrów w trasie. Zapraszamy w niezapomnianą podróż szlakiem miejsc niezwykłych. Pomniki historii to najważniejsze elitarne grono obiektów o wyjątkowych wartościach materialnych i niematerialnych oraz szczególnym znaczeniu dla dziedzictwa kulturowego naszego kraju.
Prace przy jej budowie trwały 12 lat. Od końca XVIII wieku strzegła południowych granic rosnącego w siłę Królestwa Prus. Broniąc przeprawy z Czech w głąb Śląska przez Przełęcz Srebrną, odstraszała przede wszystkim Austriaków. Dzięki swej monumentalnej, naskalnej konstrukcji szybko zyskała miano śląskiego Gibraltaru. Oto ona, twierdza Srebrna Góra. Forteca, która w zamyśle jej architektów miała być nie do zdobycia.
Twierdza Srebrnogórska, wzniesiona z rozkazu króla Fryderyka II, zwanego Wielkim, należała w XVIII wieku do najnowocześniejszych tego typu budowli. Do dzisiaj zachowała swą integralność i pierwotną formę, co czyni z niej zabytek unikalny zarówno w Polsce, jak i w Europie.
Znajdujemy się na dziedzińcu donżonu. To było miejsce ostatecznej obrony, takie serce twierdzy.
Tak, jest to główny obiekt na całej twierdzy, najważniejszy strategicznie dla jej funkcjonowania. Donżon Srebrnogórski jest zbudowany aż z czterech wież, zwanych bastejami. Był obiektem militarnym i gospodarczym.
Donżon to nie jedyna budowla twierdzy. Otaczają go bastiony i forty.
Tak, zgadza się. Wokół donżona zbudowano szereg umocnień. Przede wszystkim jest to płaszcz bastionowy, a także umocnienia na wzgórzach zwane chochołami. Miały one na celu dodatkowo wzmocnić donżon i spowodować, że będzie lepiej się mógł bronić.
Ma Pani na sobie piękny, historyczny kostium. Z jakiej epoki pochodzi?
Jest to kostium pruskiej markietanki. To były panie, które pełniły różne funkcje, przede wszystkim pomagały żołnierzom w życiu codziennym, były także sanitariuszkami.
Poszczególne obiekty twierdzy łączył system korytarzy i sucha fosa. Po zamknięciu mostu zwodzonego, ulokowanego przy bramie Orła, obiekt stawał się niedostępny.
Dlaczego twierdzę srebrnogórską nazywano śląskim Gibraltarem?
Jest zbudowana na szczycie wzgórza, tak jak tamten, bardzo dobrze zabezpieczona. Właściwie chroniła cały grzbiet górski.
W zasadzie wszystkie pomieszczenia to bomboodporne kazamaty.
Tak, twierdzy zbudowano 288 kazamat, 52 izby strzelnicze, czyli właściwie można było się tutaj bronić przez bardzo długi czas.
A w samej twierdzy ilu żołnierzy mogło stacjonować?
2,5 tysiąca. Średnio, bo były takie czasy, że 1200, ale ogólnie rzecz biorąc, jak się popatrzy na całą historię stuletnią, to 2,5 tysiąca żołnierzy tutaj funkcjonowało swobodnie.
Srebrna Góra była samowystarczalna. Działała tu piekarnia i browar, hodowano zwierzęta, a w magazynach można było przechować zapas żywności i opału na kilkumiesięczne oblężenie. Każdy z fortów miał też własną studnię.
Proust. Jak wyglądało żołnierskie życie w twierdzy Srebrna Góra?
Ciekawostką jest ilości alkoholu, jakie tutaj spożywano, bo średnio żołnierz popijał sobie piwko, więc takie cienkie piwko, 3000 litrów piwa wydawano dziennie. Natomiast na przykład komendant zażyczył sobie na obronę 3-miesięczną twierdzy wódeczkę z takiej wyższej półki, 3,5 tysiąca litrów, czyli no, taką ilość sporą.
A co jadali pruscy żołnierze?
Właściwie jadali warzywa, przetwory mączne, 2 woły dziennie zabijano. To właściwie taka ilość, że dla oficerów coś starczało, ale dla takich szarych żołnierzy trochę tłuszczu do zupy i na tym koniec. Żołnierz miał dogodną sytuację, bo żołnierz żołnierzem w twierdzy był tylko 4 dni w tygodniu, a 3 dni był normalnym pracownikiem. Za to dostawał brzęczącą monetę, więc no, mógłby sobie kupić lepsze jedzenie, ser czy właśnie mocniejsze piwko. Abteilung Gewachtung! Gewehr Schulter. 1, 2, 3, 4, 5.
Nie udało się.
Abteilung!
Co to jest pruski dryl?
Dryl pruski są to kary cielesne, które tutaj stosowano na żołnierzach. Mówiło się, że żołnierza tutaj prano jak mokre żyto przez całe 100 lat funkcjonowania twierdzy. Żołnierz miał się bardziej bać podoficera niż wroga na polu bitwy. Czy rekrut wie, co to jest za przyrząd i do czego służył żołnierzom?
Nie mam pojęcia.
To proszę tutaj wejść po tej drabince do góry. Nogę trzeba przełożyć przez górę, idealnie. Tą nogę trzeba ulżyć, bo muszę tą drabinkę zabrać. Nogi trzeba wyprostować w dół. Przyrząd do prostowania charakteru żołnierza. Jeżeli żołnierz nie chciał wykonywać prostych czynności, pyskował do oficera, wtedy sadzano go na takiego osiołka i siedział od świtu do zmierzchu.
No nie jest to wygodne, przyznam.
Żeby kara była bardziej dotkliwa, tą część osła obijało się blachą miedzianą, a u góry był taki centymetrowy rancik, który wpijał się w odpowiednią część żołnierza. Natomiast do nóg nieszczęśnika za kostki przywiązywano dwie ciężkie 24-funtowe kule.
Czy ja mogłabym tą drabinkę jednak poprosić <laughs> z powrotem?
No, cała opowieść jest 40-minutowa, więc tutaj tak szybko. A, najważniejsza rzecz. Dobrze wykonana kara, żołnierz szeroko chodził przez 5 dni.
Co to za pomieszczenie? Gdzie się znajdujemy?
Pomieszczenie artylerii, tutaj spali artylerzyści. Do obsługi armaty było 4 kanonierów, spało sobie na takiej pryczy, co 60 cm jeden siennik. Ze względu na chłód musieli spać blisko siebie.
20 cm słomy, siennik i dwa koce to było całe wyposażenie dla jednego żołnierza. Stojak na broń, stół, cztery taborety.
Czy okna były zamknięte, tak jak teraz, pozatykane?
Tak, drzwi i okna w całej twierdzy musiały być pozamykane, były drewniane takie, można by powiedzieć, zamknięcia, natomiast wszystko było jeszcze wypełnione słomą. Jeżeli chodzi o oblężenie, oczywiście okna wtedy odsłaniano, no i tutaj jest system wentylacyjny, który zabierał gazy prochowe na zewnątrz, gdyby strzelano w tych pomieszczeniach. Z takiego nieprzystosowanego okienka można było strzelać z armaty kartaczowej albo z muszkietu.
Twierdza srebrnogórska tylko raz została poddana realnemu sprawdzianowi. Armia napoleońska oblegała tę fortecę nie do zdobycia i największą górską warownię Europy przez całe 6 dni, a oblężenie, które nie zdążyło się na dobre rozpocząć, szybko zakończył pokój w Tylży w 1807 roku.
Górująca na skalnych szczytach twierdza srebrnogórska jest wyjątkowym pomnikiem historii i prawdziwym skarbem tego regionu. Ale nie jedynym. Przykładem doskonale zachowanych fortyfikacji, tym razem miejskich, jest Paczków. Paczków, czyli miasto warownia. Jeśli dobrze wytężymy wzrok, zobaczymy je ze Srebrnej Góry. Z krajobrazu średniowiecznych miast w XIX wieku stopniowo znikały okalające je mury obronne. Są jednak wyjątki. Jednym z nich jest Paczków, miasto warownia. Jego fortyfikacje przetrwały do dzisiaj w niemal niezmienionej formie. Tutaj nawet kościół ma charakter obronny.
Obwarowania wzniesione z lokalnego kamienia łamanego w obwodzie mają aż 1200 metrów. W eliptycznym ciągu paczkowskich murów osadzone były 24 baszty łupinowe i czworoboczne, z których do dzisiaj przetrwało 19.
Paczków bronił granicy księstwa nyskiego. W zasadzie od początku był miastem obronnym.
Paczków został założony jako miejscowość obronna na polecenie biskupa Tomasza I.
Mury obronne Paczkowa przetrwały w doskonałym stanie. Można powiedzieć, że zachował się w zasadzie ich pełny przebieg.
Mają około 1200 metrów bieżących. Pewnego rodzaju ciekawostką jeszcze w początkach wieku XIX Paczków był na noc zamykany. Kto wrócił przed zachodem słońca, spał w domu. Kto nie, spał na łące.
Zachował się też średniowieczny układ urbanistyczny miasta z historyczną parcelacją. Nic się w zasadzie nie zmieniło.
Tak, żadna z ulic od założenia miasta Do dzisiaj nie zmieniła swojego biegu.
Kościół świętego Jana Ewangelisty to kościół inkastelowany. Co to oznacza?
To znaczy przygotowany do obrony, obawy przed Turkami, przygotowano kościół jako to ostatnie miejsce obrony, kiedy już mury nie wytrzymają.
Co świadczy o tym, że jest to budowla obronna?
To chociażby tego rodzaju rzecz, że wewnątrz znajduje się studnia, która miała za zadanie zapewnić obrońcom wodę, stosunkowo wysoko podniesione okna, nad oknami specjalne otwory do wylewania smoły i wrzątku. Wejście na wieżę też z wnętrza kościoła.
Paczków to nie tylko zespół staromiejski ze średniowiecznym systemem fortyfikacji, który wpisano na listę pomników historii w 2012 roku. Będąc w tym mieście, warto odwiedzić ekspozycję w Muzeum Gazownictwa. Jeden z największych europejskich zbiorów urządzeń związanych z produkcją i dystrybucją gazu miejskiego. Dodatkową atrakcją muzeum jest świetnie odrestaurowana architektura przemysłowa z początku XX wieku.
Tutejsze Muzeum Gazownictwa to jest jedyne miejsce w Polsce, gdzie możemy zobaczyć oryginalne urządzenia do produkcji gazu miejskiego.
W Muzeum Gazownictwa znajduje się oryginalny ciąg produkcyjny gazu, zaczynając od piecowni, w której można zobaczyć oryginalne piece poziomo-retortowe do produkcji gazu, po oczyszczanie tego gazu, czyli aparatownię oraz zbiornik, gdzie ten gaz magazynowano.
W muzeum znajdziemy rozmaite urządzenia działające właśnie na gaz.
Tak, są to urządzenia między innymi jak piecyki łazienkowe do podgrzewania wody, popularnie nazywane junkersami. Są to kuchenki gazowe, ale kuchenki bardzo nietypowe, bo i kuchenki, które pieką, gotują, ale również ogrzewają pomieszczenia, ponieważ posiadają kaloryfery, lokówki, żelazka, a także chłodziarka na gaz.
Lodówka na gaz.
Lodówka na gaz, tak to można określić.
W muzeum znajduje się unikatowa kolekcja gazomierzy.
Są to gazomierze z dwóch, właściwie trzech różnych epok, począwszy od końca XIX wieku, XX wiek oraz XXI, czyli współcześnie używane gazomierze w polskim oraz europejskim gazownictwie, a także gazomierze takie bardzo unikatowe, przedpłatowe na monety bądź też na żetony.
Paczków nazywano polskim Carcassonne. Okazuje się jednak, że nie do końca jest to trafne porównanie. Popadające w ruinę mury obronne Carcassonne odbudowano w XIX wieku, natomiast Paczków stoi niewzruszony od średniowiecza.